Już w poniedziałek, 24 marca rusza Karta Mieszkańca Mój Szczecinek. Tańsze bilety do kina, darmowe wejściówki na basen, rabaty w lokalach gastronomicznych to tylko część profitów dla tych, którzy mieszkają w Szczecinku i tutaj płacą podatki. Co zrobić, żeby dostać taką plastikową kartę mieszkańca Mój Szczecinek? Wystarczy codziennie od poniedziałku do piątku po godzinie 9 odwiedzić Urząd Miasta w Szczecinku albo Centrum Informacji Turystycznej i w specjalnym punkcie wyrobić sobie taki dokument. Weź ze sobą zdjęcie bez nakrycia głowy i aktualne zeznanie podatkowe, w którym widać, że rozliczyłeś się w Urzędzie Skarbowym w Szczecinku.
Kartę oczywiście można także wyrobić elektronicznie, ściągając aplikację ze strony Google Play lub App Store, założyć konto, wypełnić wniosek, dołączyć zdjęcie oraz zeznanie PIT.
Więcej informacji na stronie kartaszczecinek.pl.